To moja ulubiona część piosenki! Zjem was, Brothers są najlepsi!
Zjem was Brothers chcą roznieść scenę na waszej szkolnej balandze. Prześlijcie nam film, dlaczego to właśnie u was powinni zagrać.
Musimy wygrać! I akcja! Zaczynam! Hej, nazywam się Franki, a wszyscy w Straszyceum kochamy Zjem was, Brothers! To jest nasza szkoła. Jestem nowa. Nie, serio. Przysięgam, mam tak jakby piętnaście dni. A to są moi najlepsi potworciele.
Claudine, witam. Zjem was Brothers muszą zagrać u nas na balu inauguracyjnym, ale oby nie w pełni, ponieważ jako wilkołak powiedzmy, że moje ciuchy nie byłyby jedyną powalającą rzeczą podczas pełni. A teraz przejdźmy do Drakulory, ponieważ ciągle mnie kopie!
Ojej, moja kolej! Zjem was, Brothers rządzą!
Rany! To było takie głębokie, Gulio.
Siema, Krew F M, tu Laguna. Uwielbiam ścinać fale o poranku. Szokers!
Wyceluj tę kamerę na mnie. Jam Cleo.
Siem, jestem Deuce, czadowo.
A wracając do mnie... O! Śmiało, mów! Kamera nadal jest włączona.
Bal inauguracyjny. Dzisiaj. Musimy wygrać ten konkurs, bo normalnie umrę. Chociaż nawet nie żyję, to umrę.
I skąd się dowiemy, kto wygrał?
Straszyceum! Jesteście gotowi na roka?
Urodziny Drakulory. Dzisiaj! Totalnie zapomniałam. Nie co dzień kończy się tysiąc sześćset lat. Zorganizuję przyjęcie.
Dzisiaj urodziny Franki. Totalnie zapomniałam. Kończy szesnaście dni.
Hej, Claudine!
Ach.
Dziś urodziny Drakulory. Myślę, że spotkamy się na obiedzie i...
Wybacz, ale mam plany.
Laguna! Laguna! Franki obchodzi dziś szesnasty dzień. Musimy urządzić jej przyjęcie. Nie, mam trening pływacki. Wybacz.
Impreza? Nie? Hej, czy ktoś chce wpaść na super imprezę?
Hmm.
Hej, Drakuloro, najlepszej, szesnastej setki!
najlepszej
Chciałam ci zrobić imprezę.
A ja chciałam tobie. Ale,
Ale nikt nie mógł przyjść. Tak.
Cóż, ale dwójka też wystarczy.
Chodźmy.
Hmm. Na obiad.
Niespodzianka!
Wszystkiego naj!
O Rajuniu, jesteście najlepsi! <laughs> Zombie!
Wilkołak czy wampir? A czemu nie obydwu?
Obydwaj są totalnie, no wiecie.
Gadacie o chłopcach?
Nie tym razem. Wchodzi na ekran nowy film. <laughs> Zmierz ich? Dokładnie, zmierz ich trzy. Kropla, co przepełniła czarę. Pierwsze dwa widziałam tysiąc razy każdy, a ty ile razy?
O, nigdy nie widziałam filmu.
Co?
O co wam chodzi? Mam szesnaście dni, nie miałam jeszcze okazji.
Upiorki?
Mamy ważną misję. Do audytorium!
Hej, z drogi! Przejście dla potrzebujących!
To będzie jej pierwszy film. Reportaż z planu to drugi film.
Ważne, aby pierwsze spotkanie z filmem Franki było perfekcyjne. Draculoro, ty włącz projektor. Laguna, zajmij się dźwiękiem.
Ja zajmę się basami.
Nie zapomnij o popcornie.
I chusteczkach.
O, może pomogę?
Nie, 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 nawet nie rusz palcem.
Tylko ciesz się filmem. E, hej, lalki! E, znam się trochę na prądzie i... E, wygląda na to, że przeciążycie!
Jak teraz mamy obejrzeć film?
Tak, aż mi śruby skwierczały na myśl o oglądaniu. Co?
Kontakt!
A, jak film?
Czadowy! <laughs> Strasznie ci się spodoba.
Tak, to daje tysiąc i raz.
Ćwiczyłam przez całą noc.
Urodziłam się do tej roli.
Jest tylko jedna główna rola żeńska i ona będzie moja.
Ta rola jest moja.
Moja!
Spróbuj!
Niech wchodzą.
Witam, zaczynamy. E, mm, e, m, proszę przygotować swoje monologi.
Następna. Następna.
Złam nogę! Złam je obie.
O, różo ma przecudna! Niestety, jam jest...
Och, różo ma przecudna! Niestety jam jest!
A! Jam jest cierniem, lecz miłość ma czysta, już piękna w twym ręku.
Zapomniałam.
Nie pamiętacie, co powiedział Szekspir? Łaska nic nie ma wspólnego z przymusem. Jak deszcz ożywczy z nieba spływa, ona po dwakroć błogosławiona. Błogosławi bowiem tego, co daje i tego, co bierze.
Gulia znalazła książkę, w której jest mowa o wampirach. I zgadnij co?
Co wy? Znam wszystkie fakty z życia wampirów.
Napisali, że zmieniasz się w nietoperza. Hej! Nigdy nie wiedziałam, jak to robisz.
Cóż, ja...
Napisane jest, że musisz być do tego wystarczająco dorosła.
No i jestem. Robię to bez przerwy.
Pokaż!
Co? Teraz? Dobra, ale potrzebuję prywatności. Będę na dzwonnicy. No wiecie, tam gdzie nietoperze. Koroneczka! Nigdy nie transformowałam. Myśl jak nietoperz, myśl jak nietoperz, nietoperz, fru! I nic. Nie przemienię się.
Drakulora!
Zrobiła to!
Nie... Toperz...
Co za dzień! Znów jesteś sobą!
Byłaś niesamowita!
Na całą klasę tylko ty masz piątkę.
No, totalnie rządziłaś!
<laughs> Pojęcia nie mam, o co chodzi.
Tak, spotkajmy się w centrum. Widziałam tam totalnie potworniaste buty na wyprzedaży.
Jesteś cała, panienko?
O tak, dziękuję, panie gdzie.
Wy, dzieciaki, ciągle łazicie z tymi swoimi trumnofonami i nie uważacie.
Ale ze mnie nie zdara.
Ach, hmm.
Dziękuję, panie gdzie. Halo? Halo? Co? Nie słyszę! E, chyba mamy złe połączenie. A! Au, au, au! Oddzwonię do ciebie, coś się dzieje z moim trumnofonem. Krem straszki, mój ulubiony. O rany! Nie wiem, jak to się stało. Ja przepraszam. E, o, dobra, to coś nowego. O, o.
Cholipka!
O! O, przepraszam. To jest jakiś koszmar. Odwróciłam sobie biegunowość. Jesteś wspaniała, Gulio. Jak dobrze, że moje straszyciółki o mnie dbają.
Ktoś mi pomoże? Halo?